Halo, cześć, witajcie z tej strony Master, witam was bardzo serdecznie w odcinku czterdziestym czwartym reakcji do Naruto. Zapraszam do oglądania. No to co, teraz by wychodziło na to, że Naruto będzie walczył, tak?
次の試合です。
Z tego co pamiętam. No dobra, no to zobaczymy. Ta, wa-, będzie walczył właśnie z tym gościem z psem. Pies ma na imię Akamaru. Jestem ciekawy tego. No raczej Naruto wygra, bo wiadomo, ale będzie to jakiś, jakiś fluk, albo że ten go pokona, ale yy, samą wolą yy, samą wolą walki wygra yy, Naruto, ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, odcinek czterdziesty czwarty. Akamaru dołącza do walki. Kto, zost-, yy, kto zostanie pokonany? Let's go. No, zobaczymy. No dobra, zobaczymy. Marzenia ściętej głowy. Mi się wydaje, że może mieć szansę jednak. Bo ma psa. Można, tak? <laughs> Okej. O, nawet Sakura mu kibicuje. O. No wiadomo. To kto?
悪いけど彼じゃキバには。
Widzieliśmy? <laughs> Naruto go.
応援したいけど、一応 私キバ君と同じチームだし。
Naruto go. <clears throat> Ej, ej. No, wszyscy dookoła stoją i się patrzą. A, bo on nie wie! <laughs> On nie wie. No Naruto nie był najlepszym uczniem, to, to wiemy, nie? <laughs> Ale on nie wie, co teraz Naruto potrafi. On nie wie. <laughs> Okej. Ale to Naruto to ładny troll jest. A, no, bo nie robi tego specjalnie, tylko po prostu nie umie, tak też można. A nie mam ścimy bekę. No dobra, wracam do walki. On nie wie. No, zacz-, zaczynajcie, właśnie, już miałem mówić, że, że, że stoicie się patrzycie. Cztery łapy no jutsu. Okej. Naruto, ale miałeś piaciki tego, co ty robisz? Wstawaj! Użyj tej swojej techniki klonowania się, czy co ty tam masz i weź go pokonaj, czy coś. A? On, on wie więcej. On widzi. No wstawaj! Nie. Zrobił coś? A! Kolejny flashback. Flashback i wstawaj! <laughs> Bo nie mogę. Wstawaj! Koniec z tymi flashbackami. No wiemy, że, że Naruto ma wolę walki, jak mało kto, wiemy o tym. I że jest twardy, to też wiemy, ale teraz pokażcie, że umie się bić. Tak, pokazuję w flashbackach, że też jest silny. To wiemy. Muzyka przynajmniej jest dobra. Muzyka jest naprawdę dobra. Ja chcę jakąś Sakugę teraz, ładną, jakąś taką ładną animację, takie k-, coś clean. No i co teraz?
Wszyscy się patrzą zdziwieni. No, Naruto-kun. Bomby dymne. No ale zrób coś, Naruto. No i wiadomo, jesteś teraz, kurde, w mgle, ale... Pokaż coś! Pokaż coś! Na razie to wpierdziel dostajesz z, od nie wiem czego, powietrza w tej chwili, tak to wygląda przynajmniej. <laughs> Pies dorwał. A Kakashi cały czas stoi. Pewnie stoi przede wszystkim. A Naruto leży i co? To, to będzie Naruto. <laughs> Naruto. Naruto nie. Co? Czemu? Co? Połowa. Około połowa. Halo, halo, y, tego, y, przypominam. Łapkę w górę zostaw. I suba też. I łapkę, i suba, i komentarz. Tam na dole. Tam. Tutaj powiem tak. Mam tu kamerkę. Nie, nie, podgląd, ale tu, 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 tu. Tak? No okej, dzięki. Wracamy do oglądania. Ale się wgryzł. A jednak to Naruto, okej. <laughs> Smokujesz jak pies. Nie wolno tak psa trzymać! <laughs> Chyba. Chyba na pewno. No dobra, no. Samice się cieszą, także... Zobaczymy. <laughs> Ale brawo, brawo, teraz go pokonaj czy coś. No wiem, wszyscy są niespodzianka i tak dalej. Kakashi tylko wiedział, że e, on wie. <laughs> Choć nawet on powiedział, że jest tam lepszy podczas egzaminu. Ale walczcie czy coś. Jezus, co mu zrobiłeś? Z wilkołaka się zmieni. W lisa się zmienił? <laughs> Dobra, Naruto, weź się ten, bo dajesz mu robić co chce! Naruto, weź... Nie wiem. <coughs> Dopie.
はい、兵糧が。
Co to jest? Wiadomo, że... Wiadomo, że gruby wie, <laughs> co to jest. Yy, ta, to specjalne tabletki, które po zjedzeniu tymczasowo zwiększają sprawność. Czyli doping! Nie. No to teraz się Naruto sklonuj! O, dobra, przynajmniej zdodżował. Przynajmniej zdodżował. Yy, Okej. Jak długo może być w tym stanie? Bestii podwójnej. Podwójne uderzenie kła. I koniec. Nie mówcie, że Naruto przegrał. No też teraz już leży. Leży? Koniec? R I P? Nie, jeszcze się rusza. Ale... To było dziwne, jakby przegrał. Jakby był ten ostatni... Ostatni część egzaminu bez niego. O, teraz to go wkurzyłeś. Będzie kolejny flashback. <laughs> Wiedziałem! No tak, nieładnie się śmiać z ludzi w klasie. Ojej, oj.
に弱く
Ładnie. Smutne flashbacki.
価値を信じて
Wierzy w siebie, a ty siebie nie wierzysz. No okej. Trzeba w siebie wierzyć. Trzeba. Trenował ciężko.
私には
To wiemy, że Naruto to się zatrenowuje czasami.
それなのに、昔はただの一人も。
Ale ludzie...
ちょっと。
Ludzie niemili byli dla niego, to jest aż smutne w tym momencie. Ona go stalkowała, by the way. Stalkowała go.
分身の術。
Technika replikacji. No i co, wstaniesz? Wstanie. A to Sakura akurat emocjonalnie do tego podchodzi strasznie. <coughs> I wszyscy patrzą. Koniec! Koniec odcinka, to ja lecę oglądać drugi w takim razie, ty. Idę, zrobię wam dzisiaj niespodziankę, dwa odcinki i będziecie mieć jednego dnia. To będzie ciekawe, nie? To takie końcówka doda? Okej, nie mogę na ten link patrzeć. E, no to słuchajcie, nie, nie mogę się tu patrzeć, tylko się tu muszę patrzeć. E, fajny odcinek mi się podobał bardzo. I no, lecę oglądać kolejny, także e, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!